Obejrzenia tego miejsca, tego magicznego miejsca, w którym tak świetnie prezentują się prace plastyczne. Jestem pod wrażeniem tak ogromnej publiczności, bo naprawdę wiem, że Żary kulturą stoją, kulturą słyną i mają tutaj wspaniale wyedukowanych mieszkańców, którzy doskonale poruszają się we wszystkich obszarach kultury. Także gratuluję, bo to myślę, że jest bardzo ważne, że miasto stawia na kulturę, że kultura w tym mieście jest ważna, że plastyka już w konkursie, który w tym roku odbywa się po raz 37, że plastyka jest obecna i że plastyka zajmuje tak ważne miejsce w kulturze tego miasta. Gratuluję wszystkim uczestnikom, bo naprawdę zasięg tego konkursu jest bardzo duży. Gratuluję wszystkim laureatom, a myślę, że niektórym z nich, bo widzę ich tu wśród publiczności, będę miała okazję uścisnąć rękę za moment osobiście. Także raz jeszcze chcę powiedzieć, że się bardzo cieszę, że z Państwem tutaj jestem.
Dziękujemy, panie profesorze. Tomasz Jankowski.
Pani Ewa Zamościńska.
No jakoś tam się coś tam się dobrze.
No jakoś tam się, coś tam się dobrze.